Nieopodal Kluż-Napoki, w samym sercu Transylwanii, leży miejsce owiane tajemnicą i strachem. To las Hoia-Baciu, miejsce, gdzie drzewa szepczą sekrety, których wiatr nie jest w stanie unieść. Znany z dziwacznych anomalii elektromagnetycznych i niewyjaśnionych zdarzeń, las ten rozpala wyobraźnię badaczy, pasjonatów zjawisk paranormalnych i ciekawskich umysłów. Niektórzy wierzą, że to brama do innego wymiaru, miejsce, gdzie zasłona między naszym światem a nieznanym staje się cienka jak papier. Inni szepczą o starożytnych klątwach i zapomnianych rytuałach. Ich głosy odbijają się echem w gęstym poszyciu. Hoia-Baciu to nie miejsce dla ludzi o słabych nerwach. To miejsce, gdzie prawa natury zdają się giąć i łamać, gdzie sam czas wstrzymuje oddech. Odwiedzający relacjonują dziwne zdarzenia w jego głębinach, od niewyjaśnionych świateł i dźwięków po uczucie bycia obserwowanym i śledzonym. Las jest żywą, oddychającą zagadką, a jego tajemnice są równie kuszące, co przerażające. Czy jesteś wystarczająco odważny, żeby zapuścić się w serce Hoia-Baciu i odkryć prawdę kryjącą się za legendami? Najczęściej zgłaszanym zjawiskiem w lesie jest nagłe znikanie czasu. Odwiedzający twierdzą, że stracili godziny w jego granicach, by wyjść bez wspomnień o tym, gdzie ten czas upłynął. Inni mówią o dziwnych symbolach pojawiających się na drzewach, wypalonych w korze jakby niewidzialną ręką. Są historie o awariach urządzeń elektronicznych, gwałtownym rozładowywaniu się baterii i kompasach kręcących się dziko, których igły nie potrafią znaleźć północy. Te historie, przekazywane z pokolenia na pokolenie, ugruntowały reputację Hoia-Baciu jako jednego z najbardziej nawiedzonych lasów na świecie. To miejsce, gdzie sama rzeczywistość zdaje się zmieniać i migotać, a granica między mitem a rzeczywistością zaciera się z każdym krokiem. Historie o Hoia-Baciu są tak różnorodne, jak mrożące krew w żyłach. Jedna z najbardziej znanych opowieści dotyczy pasterza, który zniknął bez śladu po tym, jak zapuścił się do lasu ze swoim stadem 200 owiec. Pomimo szeroko zakrojonych poszukiwań, ani pasterza, ani jego owiec nigdy więcej nie widziano. To wydarzenie podsyciło lokalne przekonanie, że las jest miejscem bez powrotu, gdzie ci, którzy wejdą, są na zawsze straceni dla świata zewnętrznego. Inna popularna opowieść mówi o młodej dziewczynie, która zniknęła w lesie, by pojawić się ponownie 5 lat później bez pamięci o minionym czasie. Znaleziono ją w tych samych ubraniach, które miała na sobie w dniu zaginięcia, pozornie nietkniętą upływem czasu.
Jej historia wraz z niezliczonymi innymi doprowadziła niektórych do przekonania, że Hoia-Baciu to portal do innego wymiaru. Miejsce, gdzie czas i przestrzeń są płynne i nieprzewidywalne. Pojawiały się liczne doniesienia o obserwacjach UFO w lesie i wokół niego. Świadkowie opisują dziwne światła na niebie, obiekty poruszające się z niewiarygodną prędkością, a nawet spotkania z istotami, które wymykają się jakimkolwiek wytłumaczeniom. Te obserwacje doprowadziły niektórych do przekonania, że Hoia-Baciu to centrum aktywności pozaziemskiej. Miejsce, gdzie bariery między naszym światem a kosmosem są cienkie. Niezależnie od tego, czy wierzysz w duchy, UFO, czy po prostu w niewytłumaczalne, nie można zaprzeczyć, że las Hoia-Baciu to miejsce głębokiej tajemnicy. Historie i legendy, które go otaczają, są zbyt liczne i zbyt uporczywe, by można je było odrzucić jako zwykły folklor. Coś dziwnego dzieje się w sercu Transylwanii, a odpowiedź, jak się wydaje, kryje się w cieniu Hoia-Baciu. Tajemnice Hoia-Baciu przyciągają uwagę badaczy i śledczych zjawisk paranormalnych z całego świata. Niektórzy uważają, że las znajduje się na potężnej anomalii elektromagnetycznej, co mogłoby wyjaśnić dziwne zdarzenia zgłaszane przez odwiedzających. Inni spekulują, że las może być bramą do innego wymiaru, portalem do królestwa poza naszym rozumieniem. Tę teorię potwierdzają liczne relacje o utracie czasu i niewyjaśnionych zaginięciach w lesie. Kolejna teoria sugeruje, że Hoia-Baciu było niegdyś świętym miejscem dla starożytnej cywilizacji, miejscem, gdzie odprawiano rytuały i ceremonie. To mogłoby wyjaśnić dziwne symbole wyryte na drzewach i doniesienia o widmowych postaciach wędrujących po lesie. Niektórzy wierzą nawet, że w lesie znajduje się ukryte podziemne miasto, pozostałość po zaginionej cywilizacji, która kiedyś kwitła w tym regionie. Niezależnie od wyjaśnienia, nie można zaprzeczyć, że las Hoia-Baciu to miejsce głębokiej tajemnicy. Historie i legendy, które go otaczają, są zbyt liczne i zbyt uporczywe, by można je było odrzucić jako zwykły folklor. Coś dziwnego dzieje się w sercu Transylwanii, a odpowiedź, jak się wydaje, kryje się w cieniu Hoia-Baciu. Wyobraź sobie, że stoisz na skraju lasu, powietrze gęste od zapachu sosny i wilgotnej ziemi. Słońce zachodzi, rzucając długie cienie, które rozciągają się i skręcają jak zjawy między drzewami.
Wraz z zapadającym zmrokiem las ożywa dziwnymi dźwiękami, szelestem liści, trzaskaniem gałązek, odległym pohukiwaniem sowy. Bierzesz głęboki oddech i wchodzisz do środka. Ziemia miękka i uginająca się pod twoimi stopami. Im głębiej się zapuszczasz, tym bardziej przytłaczająca staje się atmosfera. Drzewa zdają się zamykać wokół ciebie. Ich gałęzie wyciągają się jak kościste palce. Powietrze staje się ciężkie, naładowane niewidzialną energią, która wysyła dreszcze wzdłuż twojego kręgosłupa. Czujesz czyjąś obecność, czujny wzrok śledzący każdy twój ruch. Nie jesteś sam. W miarę jak idziesz dalej, las zdaje się skręcać i obracać wokół ciebie, jak labirynt zaprojektowany, by zmylić i zdezorientować. Tracisz poczucie czasu. Twój zmysł kierunku cię opuszcza. Powietrze staje się zimniejsze, a z ziemi zaczyna unosić się dziwna mgła wirująca wokół twoich stóp jak widmowe zjawy. Słyszysz szepty niesione przez wiatr, głosy mówiące w językach, których nie rozumiesz. Wydają się do ciebie wołać, wabiąc cię głębiej w serce nieznanego. Czy ulegniesz strachowi, który grozi cię pochłonąć? Czy zawrócisz i uciekniesz przed cieniami, które tańczą na krawędzi twojego wzroku? Czy pójdziesz dalej, szukając odpowiedzi na tajemnice, które kryją się w sercu lasu Hoia-Baciu? Wybór, jak się wydaje, należy do ciebie.